Panie Januszu, co, co pan otworzył ogólnie w centrum Londynu? Jeżeli
W centrum Londynu otworzyłem butik, który się nazywa Jasio's, który daje możliwość młodym, czasami trochę starszym projektantom mody i akcesorii. Mamy biżuterię i, i kapelusze też, i, i kiecki i tak dalej. Projekt, tym projektantom dajemy po prostu możliwość nie tylko pokazywania się na stałych wybiegach, tylko też, żeby coś sprzedali po prostu. Bo w sumie jak projektują, jak coś robią, kreują, to też chcą sprzedać, prawda? Także o to chodzi.
przypadkiem tutaj właśnie mam kilka takich kreacji, jakby mógł pan nam coś więcej na ten temat powiedzieć.
Także to jest, to jest kreacja Erwina Michalca, to jest artysta młody, ja go nazywam synek, bo jest też taki niski łysy, tak jak ja. To jest wszystko, on też ma kiecki, ale w tym przypadku mi dał kilka takich koszulek, bluzek, które mogą być i one są ręcznie malowane, także każdy jest inny, nie ma dwóch takich samych, z tyłu też poma- pomalował.
Jak widzę, one są malowanie ręczne.
To mogą mężczyźni nosić jako oversized t-shirt, to mogą y, dziewczyny nosić albo jako oversized t-shirt, albo, albo jako sukienka. Także to wszystko ręcznie malowane.
Okej, tutaj mam następną kreację, ja właśnie wyciągnę, można powiedzieć, z boku.
A następna kreacja to jest też polska projektantka, która się nazywa Diana Piątek i to też są wszystko ona i ona to projektuje, wycina i, i, i szyje. Wszystko sama robi. I też każda, każdy, każdy ciuch jest po prostu inny. Nie ma dwóch takich samych.
A, okej.
Także wszystkie, to każde unikatowe, wszystkie są unikatowe.
Czyli za, za każdym unikatowy, można powiedzieć. Dokładnie. A czy mógłby pan powiedzieć dla naszych widzów, gdzie się pan dokładnie mieści, jakby oni tu chcieli podjechać, coś kupić, może odwiedzić?
Jakby chcieli podjechać, to, to jestem Jasio's, e, Unit five, Smith's Court, W jeden, W jeden D, siedem D P. To jest Soho, to jest od Brewer Street.
Okay, świetnie. Dziękuję serdecznie. Będziemy się na pewno dzisiaj dobrze bawić, bo mała impreza tutaj jest u, pania, u pana Janusza.
Ja również dziękuję. Tak.
I życzę przede wszystkim naszym widzom miłego dnia i zapraszam tutaj do butiku.